Hej, dziś nagramy dwa doświadczenia o tematyce pierwsze prawo dynamiki Newtona, bezwładność. Do pierwszego doświadczenia będzie nam potrzebny tea light, tekturka, zapalniczka oraz kawałek plastikowej butelki. Najpierw zapalamy świeczkę. Następnie kładziemy świeczkę na tekturce i szybko poruszamy tekturką. Gdy szybkim ruchem poruszamy po stole tekturką, to płomień świeczki odchyla się w przeciwną stronę do zwrotu prędkości. Teraz przykrywamy świeczkę plastikową osłonką i ruszamy po stole. Z szybkich ruchów tekturki możemy zauważyć, że tym razem płomień odchyla się lekko zgodnie ze zwrotem prędkości. Płomień nieosłoniętej świeczki odchyla się przeciwnie do zwrotu prędkości, ponieważ powietrze otaczające płomień ma większą gęstość od płomienia, a więc też i większą bezwładność. Do następnego doświadczenia będzie nam potrzebna woda w szklance, rolka po papierze toaletowym, tekturka i jajko. Następnie kładziemy tekturkę na szklance i na tekturce kładziemy rolkę po papierze toaletowym. Lekko przesuwamy. Jak możemy zauważyć, nic się nie dzieje. Tekturka porusza się razem z rolką. Szybkim ruchem ciągniemy tekturkę. Po usunięciu tekturki jajko przez moment zachowuje swoje położenie, ponieważ jest bezwładne, a następnie spada pod wpływem siły grawitacji. Na dziś to były już wszystkie doświadczenia. Do zobaczenia!